Wnętrza minimalistyczne, nowoczesne czy surowe powinny mieć w sobie jakąś zieleń jako takie dopełnienie i wprowadzenie życia do takiej przestrzeni. Dobierając rośliny do takich wnętrz, musimy brać wiele czynników pod uwagę. Możemy podejść do sprawy w taki sposób, że rośliny będą dopełnieniem, kolorystycznie ich ulistnienie będzie współgrało z innymi elementami dekoracyjnymi, albo mogą być pięknym kontrastem i służyć jako taka ozdoba, rzeźba we wnętrzu. Mieszkania nowoczesne i minimalistyczne zwykle należą do osób, które są zabiegane i nie mają czasu zajmować się tym, co znajduje się w środku w mieszkaniu, dlatego takie rośliny zwykle powinniśmy dobierać w taki sposób, żeby były mało wymagające, ale również ładne, modne, ciekawe. W tym filmie zaprezentuję Wam rośliny, które wpasują się do nowoczesnych domów. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny. Miłego oglądania. Dobór konkretnych roślin i odmian do nowoczesnego mieszkania to kwestia bardzo indywidualna i kwestia gustu. Ale w tym filmie podpowiem Wam, jak dobierać rośliny, na co zwrócić uwagę i pokażę Wam kilka fajnych przykładów, które może Was zainspirują. Pierwszą proponowaną przeze mnie rośliną do nowoczesnego, minimalistycznego czy surowego wnętrza jest fikus sprężysty. Ma duże, piękne, lśniące liście, które mogą pięknie kontrastować, ale również wpisywać się do surowych, nowoczesnych mieszkań. Sama roślina osiąga spore rozmiary, więc może być takim dużym, ładnym elementem ozdobnym naszego salonu. Jest mało wymagająca, wymaga jedynie jasnego, widnego miejsca i podlewania wtedy, kiedy ziemia w doniczce całkowicie przeschnie. Kolejną rośliną o bardzo ciekawych liściach jest rhaphidofora. Jest rośliną pnącą i dosyć szybko rosnącą. Stanowi również dobrą alternatywę dla popularnych obecnie monster. Stanowisko dla niej powinno być w miarę widne. Nie lubi zbyt częstego i obfitego podlewania, ale nie dopuśćmy również do tego, żeby ziemia w doniczce zupełnie przeschła. Generalnie roślina nie powinna Wam stwarzać jakichś większych problemów. Kolejną bardzo ciekawą rośliną w odmianie Raven jest zamiokulkas. Jego liście są skórzaste, lśniące, ale i ubarwienie dosyć ciekawe. Może pięknie kontrastować w jasnym, białym, szarym mieszkaniu, ale również z dodatkami czerni i industrialnych dodatków. Młode, świeżo puszczone liście zwykle są zielone, ale z czasem uzyskują ten ciemny, charakterystyczny kolor dla tej odmiany. Na widne, ciemne stanowiska, w jasnym rośnie trochę szybciej. Podlewamy wtedy, kiedy ziemia w doniczce zupełnie przeschnie. Kolejną ciekawą, szybko rosnącą i mało wymagającą rośliną proponowaną przeze mnie do nowoczesnych wnętrz jest filodendron pnący. Może rosnąć na podporach, ale również w podwieszanych pojemnikach. Kolor jego ulistnienia pięknie wkomponuje się do nowoczesnych, minimalistycznych, industrialnych wnętrz. Rośliny w nowoczesnych mieszkaniach powinny mieć również ciekawą formę. Oprócz kształtu liści, swoim ukształtowaniem całej rośliny powinny być ciekawe, ale też i minimalistyczne. I taką rośliną będzie patyczak.
Jest to roślina na jasne i ciemne stanowiska, nie na bezpośrednie słońce. Ponieważ jest sukulentem, to podlewamy go wtedy, kiedy ziemia w doniczce zupełnie przeschnie. Ciekawym, zielonym, a raczej sinym uzupełnieniem surowego wnętrza może być scindapsus pstry. Ta roślina jest troszkę bardziej wymagająca od roślin poprzednich. Lubi widne stanowiska, ale nie bezpośrednie słońce. Zraszanie jej tylko może zaszkodzić i podlewamy ją wtedy, kiedy widzimy, że liście się zwijają, tak jak u mnie. Jak widzimy, roślina ta ma pstre liście. A czy takie liście będą pasowały do nowoczesnych wnętrz? W moim odczuciu nie za bardzo. Chyba że mieszkanie jest całe białe. Wtedy rośliny w odmianach variegata, czyli biało nakrapiane, centkowane, mogą ładnie się komponować. Nowoczesne mieszkania, wnętrza zwykle kojarzą się z odcieniami szarości, dlatego rośliny o szarym ulistnieniu będą pięknym dopełnieniem. Prezentuję Wam pileę glaukę. Jest rośliną przewieszającą się. Pięknie będzie prezentowała się w podwieszanych pojemnikach, ale również na regałach, szafkach, zwisając w dół. Dobrze rośnie w widnych, jak i lekko ocienionych stanowiskach. Jest rośliną idealną dla zapominalskich, ponieważ podlewamy ją wtedy, kiedy ziemia w doniczce przeschnie. Dobierając rośliny do nowoczesnych mieszkań, powinniśmy brać pod uwagę ich kształt, pokrój. Strzałem w dziesiątkę będą rośliny o prostym, zwartym i strzelistym pokroju, czyli na przykład sansevieria. Roślina naprawdę bardzo mało wymagająca, a dostępna w bardzo różnych, ciekawych, ładnych odmianach. Podlewamy wtedy, kiedy ziemia w doniczce zupełnie przeschnie. Dobrze rośnie w widnych i ciemnych stanowiskach, ale na jasnym rośnie znacznie szybciej. W nowoczesnych wnętrzach będą ładnie również komponowały się rośliny kontrastujące z surowością pomieszczenia, na przykład o dużych, okrągłych liściach, a takich warto szukać w różnych sukulentach. Idąc tropem okrągłego, dużego ulistnienia, proponuję calatheę orbifolię. Ma liście bladozielonego koloru, więc ładnie będzie komponowała się w różnych szarościach. Białe paski będą nawiązywały do mocnych, prostych, nowoczesnych kształtów. Roślina przypominająca pokrojem trawy ozdobne, tak popularne w nowoczesnych ogrodach, będzie papirus. Cienkie, długie liście złagodzą, zmiękczą proste, nowoczesne formy w mieszkaniu. Lubi widne miejsca i mokre podłoże, więc nie grozi jej przelanie. Chcąc dobrać rośliny o barwnym ulistnieniu, bardziej skupiałabym się na roślinach, które mają jednolite ubarwienie. Ponieważ mieszkanie jest proste i nowoczesne, to roślina również taka powinna być, a wszelkie pstre ulistnienia, ciapki, kropki mogą nam się nie do końca ładnie komponować. Do jasnych, widnych, białych, szarych mieszkań najlepiej dobierać rośliny kontrastujące o ciemnych, błyszczących, dużych liściach, żebyśmy widzieli, że mamy rośliny. Mogą swoim ulistnieniem wprowadzić trochę życia do wnętrza.
W ciemnych, surowych i industrialnych wnętrzach ładnie będą komponowały się rośliny o mocnym pokroju, czyli taka sansevieria. Ładnie będzie również wyglądała soczysta zieleń w postaci patyczaka. Przedstawione rośliny w tym filmie są moją propozycją roślinną do wypełnienia nowoczesnych wnętrz, tak by ładnie to wszystko się ze sobą komponowało. A ostateczny wybór oczywiście należy do Was i kupicie rośliny takie, jakie Wam się podobają. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Miłego dnia Wam życzę. Pozdrawiam!